Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio i zapraszam Was na Junk Journal dla początkujących. Tutaj pokazuję Wam materiały, które będziemy wykorzystywać w tym journalu. Jak widzicie, są tak naprawdę zróżnicowane. Ja wykorzystuję do journali nie tylko papier skrapowy, nie tylko kalkę, którą tutaj widzicie. Wykorzystuję również materiały, które dostaję od innych. Tutaj te papiery, które widzicie, są to papiery z książeczki, którą kiedyś dostałam od Beaty, z francuskimi napisami. <laughs> Wiadomo, francuskiego nie znam, ale fantastycznie one się sprawdzają do tego rodzaju pracy. No i tutaj mam różne papiery kremowe, tutaj jest bloczka ze scrapbookingowego, tutaj jakieś papiery, które dostałam kiedyś. Wykorzystuję do journali tak naprawdę wszystko to, czego nie potrafię wykorzystać w albumie, czego nie potrafię wykorzystać do kartek. Wykorzystuję wszystko to, co gdzieś tam sobie odłożyłam. Nawet jak tutaj widzicie, kartki z kalendarza mają przepiękne ilustracje, a napisy z cyframi jak najbardziej możemy schować. <laughs> Tutaj pokazuję również książkę starą, którą też można bez problemu wykorzystać w takim journalu, chociażby nawet jako kolaż. Ja zostawiam sobie też różnego rodzaju koperty, torebki, wykorzystuję efemery, tutaj widzicie jakieś bilety od Tima Holtza, też papier w kratkę. Naprawdę możecie wykorzystać wszystko. Do tego konkretnego journalu chciałabym również wykorzystać strony z książki na temat roślin. Jest to książka w języku islandzkim, ale nie chodzi mi o język, tylko chodzi mi tak naprawdę o ilustrację. No i tutaj mam jeden arkusz 30 na 30, który też się fajnie sprawdzi i kilka elementów takich, które dostałam od Ali, zrobionych ręcznie. No ale tutaj też pokazuję różne, przeróżne materiały, które możecie wykorzystać. Wszelkiego rodzaju koronki, jakieś dodatkowe elementy, tagi, wszystko to, coś gdzieś tam u Was zalega. To są materiały, które ja przede wszystkim wykorzystuję do junk journalu. I pierwsze, co ja robię, to rozkładam sobie materiały, które chcę wykorzystać i w zależności od tego, ile chcę mieć jakby sekwencji w moim journalu, to tak też rozkładam sobie papiery. Czyli tutaj w tym przypadku będą trzy takie sekwencje i rozkładam na każdą kupkę po jednym rodzaju z papierów. Dla mnie junk journal jest przede wszystkim miejscem do pisania, dlatego w moich kupkach jest dużo takich papierów, na których można coś zapisać. Natomiast jest kilka tylko elementów takich, na przykład tak jak tutaj macie strona z książeczki z cytatami, a akurat cytaty są po angielsku, które są po prostu takim elementem ozdobnym w naszym journalu, są czymś tam dodatkowym, natomiast bardzo zależy mi na tym, żeby w journalach było dużo miejsca do pisania i dlatego też dużo takich papierów wykorzystuję.
Ale też chcę, żeby było kilka takich miejsc, na których można zrobić kolaż, które można w jakiś sposób ozdobić, które na przykład mogą być kieszenią. Dlatego też wykorzystuję materiały, które są jakby już zapisane, zadrukowane, tak jak strona z kalendarza, czy właśnie strona z takiej książki. No i kiedy już mam wybrane wszystkie materiały, które chcę, to staram się z nich zrobić po prostu jakiś układ. Dodaję według uznania tak naprawdę. Każdy można sobie dobrać kolejność takich papierów, jak mu się podoba. Ja zazwyczaj staram się przekładać tak, żeby mi pasowało jak najbardziej, żeby mi się podobało to, jak to wygląda i zazwyczaj tak właśnie przygotowuję swoje te sekwencje, te karty. Jeżeli coś jest za długie dla mnie, coś, co mi przeszkadza, co mi się nie podoba, to oczywiście jak najbardziej ucinam i nie mam z tym problemu. Natomiast Wy możecie sobie pozaginać, tak jak tutaj pokazywałam, na przykład róg można zagiąć w jedną stronę, w drugą stronę. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, możecie wykorzystać takie duże materiały, to nie jest problem, tylko musicie wtedy pamiętać, że okładka automatycznie będzie musiała być tego samego rozmiaru, co ta największa strona. No, także tutaj przygotowuję różne elementy. Tutaj mam stronę z kalendarza i chciałabym, żeby to były tak naprawdę kieszenie. Żeby była kieszeń od góry i żeby była kieszeń z boku. Później oczywiście w dalszej części tego filmu zobaczycie, jak to będzie wyglądało, jak to wszystko ze sobą połączę. Natomiast tutaj widzicie układ, jaki sobie wybrałam do poszczególnych kart, bo uważam, że tak jest najlepiej, kiedy na przykład tutaj pokazywałam, kiedy jedna strona czysta, na której można zapisać, łączy się ze stroną, która jest na przykład kolorowa, która ma dużo takich elementów ozdobnych. Dzięki temu wydaje mi się, że ten journal jest taki bardziej uniwersalny, bardziej ciekawy. Także tutaj mam znowu stronę z książki, którą muszę przyciąć, bo jest znacznie większa od moich pozostałych stron. I jak tutaj widzieliście, po prostu stronę przycięłam dokładnie na wysokość i szerokość stron, a tą pierwszą stronę, którą wcześniej widzieliście, nie przycinałam w całości, bo chcę zrobić kieszenie. No i oczywiście ten papier, który Wam pokazywałam, będziemy wycinać. Oczywiście ja to Wam tutaj utnę, żebyście nie widzieli i nie musieli oglądać wycinania wszystkich elementów, bo jak każdy dobrze wie, wiadomo jak to się robi. <laughs> Nożyczki jedziemy. A więc już tutaj mam powycinane elementy i mogę je po prostu wykorzystać w tym moim journalu jako poszczególne. W poszczególnym etapie na każdej ze stron staram się zawsze coś zrobić. Tutaj dzisiaj oczywiście nie będziecie oglądać wszelkiego ozdabiania, ponieważ dzisiaj zajmiemy się tak naprawdę łączeniem takich podstawowych stron, które ja zazwyczaj łączę. Na przykład tutaj mamy taką małą stronę z książeczki w języku francuskim. Jest to taka strona, którą chcę wykorzystać jako kieszeń. Tego rodzaju strony właśnie bardzo często wykorzystuję właśnie jako taki element ozdobny, ponieważ no one są już zapisane, nic więcej się na nich zapisać nie da, no chyba żebyśmy je całkiem zakleili. Natomiast one fajnie wyglądają, kiedy ozdobimy je w jakiś sposób i wykorzystamy je jako taką kieszeń. I tutaj już mam zszyte. Szycie też Wam nie pokazywałam tutaj na ekranie, ponieważ nie musicie mieć absolutnie maszyny do szycia, żeby zrobić junk journal. Wszystko możecie kleić, możecie zszywać zszywaczem. To, w jaki sposób połączycie te wszystkie Wasze elementy, zależy absolutnie tylko i wyłącznie od Was. Ja lubię wykorzystywać maszynę do szycia, bo ją posiadam, mam ją przygotowaną, przystosowaną właśnie do szycia papieru, dlatego ja wykorzystuję w swoich journalach szycie. Natomiast tak jak mówię, Wy wykorzystajcie to, co macie. Tak jak wykorzystujecie wszystkie materiały, które gdzieś tam Wam zalegają, tak jak ja, tak wykorzystajcie po prostu te materiały, które jesteście w stanie po prostu użyć, nie bez konieczności na przykład uczenia się szycia na maszynie. A jeżeli lubicie wyszywać, lubicie wyszywać ręcznie albo szyć ręcznie, to oczywiście możecie przyszyć sobie wszystko rękoma. Natomiast tak jak mówię, nie jest to absolutnie potrzebne. Klej całkowicie wystarczy. No i tutaj widzicie, że wycięłam sobie taką kopertkę, zszyłam to ze sobą z tym arkuszem, o którym mówiłam. No i tutaj staram się ozdabiać. Lubię wykorzystywać ribbonsy, dlatego że one są bardzo fajne, bardzo takie jakby zlewają się ze stroną, wyglądają, jakby to był taki, wiecie, element, który już tam był, więc dlatego bardzo lubię je wykorzystywać. No i tworzę po prostu na tej kopertce swego rodzaju kolaż, ponieważ chciałabym, żeby to, wiecie, tak ciekawie wyglądało. Bardzo często właśnie te elementy z tych takich książeczek zapisanych staram się tworzyć kolaże, staram się tworzyć kieszenie. One mi się po prostu bardzo podobają i mam nadzieję, że Wam też. Ale Wy oczywiście absolutnie też nie musicie tego robić. Wasz journal może być tylko i wyłącznie miejscem do pisania. Więc możecie wykorzystać różnego rodzaju na przykład papiery, czy to gotowane, czy takie wydrukowane w drukarce, w linię, kratkę, czy cokolwiek innego, czy w kropki. Możecie wykorzystać papiery z jakichś bloczków, na przykład w różnych kolorach. Serio, to, co wykorzystacie w takim journalu, jest uzależnione od tego, co posiadacie u siebie. Pamiętajcie o tym, że nie musicie specjalnie kupować czegoś tam, żeby stworzyć własny journal. Ja tutaj wszystkie materiały, które Wam pokazuję, to są materiały, które miałam albo które dostałam od kogoś. Nic do tego specjalnie nie kupowałam, z wyjątkiem tej książki o, jak się nazywa, o roślinach, dlatego że moim zamysłem, jakby tematyką tego journalu była natura, była roślinność i tego rodzaju elementy. A ponieważ w swoim jakby zasobach czegoś takiego nie miałam, to kupiłam używaną książkę. Książka, która kosztowała mnie 100 koron, to są naprawdę grosze. Czekoladkę ewentualnie możecie kupić za 100 koron, dlatego naprawdę to była groszowa sprawa i tak naprawdę wcale nie musiałam tej książki kupować. To było raczej coś takiego, taki kaprys. Tutaj wykorzystuję stempelki oczywiście z aparatem i z cyferkami, jaki rozmiar zdjęcia tutaj wejdzie, bo też możecie przystosować Wasz journal na zdjęcia, bo oczywiście może być to journal z podróży, więc możecie jakby wyznaczyć już wcześniej miejsca na zdjęcia, aczkolwiek wiadomo, że osoba, która taki journal otrzyma czy kupi, sama go sobie dostosuje do swoich potrzeb. Natomiast ja na takich małych stronach bardzo często właśnie dodaję maty na zdjęcia i wykorzystuję moje ulubione stempelki, które widzieliście od Little Corner Design. Jeżeli pomyliłam, to oczywiście poprawię się na ekranie. Niestety zawsze zapominam nazw wszelkiego <laughs> rodzaju, więc mi proszę wybaczcie. A tutaj zrobiłam na tej stronie właśnie z tej książki kieszeń. Miałam taką koronkę z kolekcji chyba Lemon Crafta, z tego co kojarzę. To była koronka, która mi została w ogóle. To było jedyne dwa elementy, które mi zostały z tej kolekcji, to była właśnie ta koronka, więc stwierdziłam, że czemu by nie? Można je właśnie tutaj fajnie wykorzystać do takiego journalu i ona mi się tutaj świetnie sprawdza jako kieszeń. Zwłaszcza, że jest to taki element, który jeszcze dodatkowo później prawdopodobnie ozdobię. Teraz oczywiście nie w tym momencie, bo w tym momencie po prostu łączymy wszystko ze sobą i przygotujemy tak naprawdę całe te karty, żeby móc je w następnym filmie zszyć. Natomiast dzisiaj głównie skupimy się właśnie na przygotowaniach do zrobienia takiego journalu, czyli wszelkich materiałach, układzie tego, jak to ma wyglądać. Natomiast szyć będziemy następnym razem. Także tutaj w tym momencie tak naprawdę będziecie widzieć, jak ja dostosowuję każdą ze stron, jak ją ozdabiam, co używam. Jak tutaj widzicie z boku, mam porozkładane różne materiały, mam powycinane te elementy z tego arkusza 30 na 30, ale też do ozdabiania bardzo często wykorzystuję efemery z różnych kolekcji. Bardzo lubię te takie vintage'owe efemery od Tima Holtza, ponieważ on ma dużo takich właśnie elementów, które no po prostu do mnie przemawiają. W dodatku też w ostatnim czasie wydał taki zestaw jakby die-cutów, które są z grzybkami, z kwiatami, z jakimiś takimi elementami właśnie roślinnymi, więc one tak naprawdę mnie zainspirowały do zrobienia takiego journalu. I też je tutaj będę wykorzystywać. Tutaj wzięłam kalkę, też jakiś czas temu dostałam takie kalki. I szczerze mówiąc, ja osobiście takich kalek no nie bardzo wiem, jak je wykorzystać i do czego. Natomiast do tych journali idealnie mi się sprawdzają. Poprzez zszywanie właśnie stron tych takich malutkich z tą kalką, która jest pięknie ozdobiona, tworzą mi się super ekstra kieszenie i mogę po prostu to wszystko ze sobą fajnie połączyć, ozdobić i dodatkowo jest to po prostu miejsce, gdzie możemy jeszcze powkładać sobie jakieś pamiątki, więc no ja po prostu w ten sposób to wykorzystuję, bo tak jak mówię, no leży to u mnie już sporą ilość czasu i zawsze, zawsze miałam problem z wykorzystaniem tego, natomiast wiecie, no <laughs> ciężko jest coś wyrzucić, <laughs> więc ja po prostu wykorzystuję to teraz w taki właśnie sposób, a te kalki są naprawdę śliczne, pięknie są zadrukowane, mają dużo takich kolorowych elementów, więc do wszelkiego rodzaju właśnie journali się sprawdzą. Oczywiście no ciężko będzie po tym pisać, ale jest to takie miejsce, na którym można zrobić jakiś kolaż, można po prostu przykleić zdjęcie, można to w jakiś sposób ozdobić. No, także da się wykorzystać w taki sposób i ja właśnie bardzo często je wykorzystuję. Zresztą w poprzednich filmach, w których pokazywałam Wam moje journale, też tam były kalki. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyglądało, jak to się prezentowało w tamtych journalach, to oczywiście Wam podlinkuję też filmy, żebyście mogli zobaczyć. Także tak. Tutaj oczywiście to, co Wam mówiłam, że chciałam zrobić kieszenie. Jedna kieszeń będzie od góry, druga kieszeń będzie od boku, tak żeby była różnorodność. No i wydaje mi się, że jest to fajny pomysł, zwłaszcza że no, mi osobiście te strony z kalendarza typowo liczbowe no nie podobają się, natomiast te piękne pejzaże są super. I no, szkoda mi było po prostu to wyrzucić. Mam ten kalendarz chyba w dwóch egzemplarzach. No i te papiery, no tak mi się podobają te obrazy, że stwierdziłam, no nie, no jakoś, w jakiś sposób muszę je wykorzystać. No także jest Junk Journal idealnym miejscem na to. No ale tak jak mówiłam, teraz to są po prostu takie... Zajmiemy się ozdabianiem tych stron. Nie wszystkich, tylko tych, które chcę zszyć, które chcę ze sobą połączyć, do których chcę dodać jakieś tam koronki, elementy i tak dalej. Nie wszystko będziecie widzieć tak naprawdę tutaj na filmie. Przy następnej części zobaczycie, że już niektóre elementy mam jakby doszyte, kilka koronek jest dołączonych i tak dalej, dlatego że ja nagrywałam tak naprawdę ten junk journal, który tutaj widzicie, wszystko co widzicie dzisiaj na ekranie, To był live. I ten live odbył się jakiś czas temu. I pomyślałam sobie, że dla osób, które live'y nie lubią oglądać, natomiast są zainteresowane junk journalem, to film, nawet 25-minutowy, będzie dużo łatwiejszą dla nich formą do obejrzenia. Nie będą musieli się męczyć tyle czasu przy live'ie, który był 4-godzinny. No co tu dużo gadać, jak Gośka <laughs> zaczyna robić live'y, no to one trwają i trwają. Więc skompresowałam tak naprawdę tego live'a do 25 minut i tutaj macie to, co żeśmy zrobili na live'ie, a to, co zobaczycie w następnym filmie, ja zrobiłam po prostu pomiędzy, kiedy miałam czas, dlatego że maszyna jest bardzo głośna. Ja mam, wiecie, taką maszynę z Ikei, plastikową i każde szycie to jest takie walenie tak naprawdę całej tej maszynerii o plastik, no i nie jest zbyt przyjemne w odbiorze. Dlatego stwierdziłam, że no kilka elementów, które chciałabym, żeby były doszyte, to doszywałam po prostu poza kamerami. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi tego live'a, co na nim było, jak to wszystko wyglądało, cały jakby proces mój myślowy, bo oczywiście to wszystko było na live'ie, to oczywiście Was zapraszam na tego live'a, bo możecie go sobie spokojnie odtworzyć. On nadal jest i on nie zniknie. Natomiast stwierdziłam, że chciałabym nagrać, znaczy no zrobić taki skrót z tego live'a, dlatego też, że musiałam jakby nagrać poza live'owo film na temat tego, jak skończymy ten junk journal, bo nie miałam po prostu czasu na to, żeby zrobić live'a i w najbliższym czasie live'y się nie pojawią. Dlatego po prostu nie chciałam, żeby ten projekt gdzieś tam wisiał długo sobie w powietrzu, więc stwierdziłam, że po prostu zrobię edycję tych live'ów i oczywiście dołączę również filmy, które będą tymi elementami końcowymi, żebyście mogli po prostu mieć wszystko razem jako jeden projekt podzielony na części, ale myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie w tym wypadku, bo też nie chcę, żebyście czekali kolejnych kilka miesięcy na to, w jaki sposób macie sobie zrobić okładkę do swojego journalu. Także mam nadzieję, że mnie rozumiecie. A poza tym, tak jak mówię, wydaje mi się, że jakby skrócenie tego całego live'u z 4 godzin do 25 minut jest naprawdę dobrym pomysłem i dzięki temu będziecie mogli po prostu sobie wszystko jakby skompresować, bo jakby nie było, tutaj też Wam powiem troszeczkę o tym, co się dzieje na ekranie, więc no więcej dodatkowych elementów no nie musicie znać, ale tak jak mówię, jak macie ochotę, to oczywiście zapraszam Was do live'a, który się odbył, który też będzie podlinkowany w opisie, także jeżeli jesteście ciekawi, to Was zapraszam tam.
No ale tutaj na ekranie cały czas widzicie, że ja po prostu ozdabiam poszczególne strony. To jest taki dla mnie standard. Wykorzystuję koronki, wykorzystuję efemerę, które też tutaj widzicie, które też no, tutaj mi się świetnie sprawdzają i po prostu ozdabiam. I to też nie jest tak, że ta ozdoba jest bardzo rozbudowana, że tego jest wszystkiego bardzo, bardzo dużo, bo też nie do końca mi na tym zależy w journalu. Cały czas, kiedy tworzę journal, kiedy ozdabiam poszczególne strony, myślę o tym, że jest to miejsce przede wszystkim do tego, żeby zapisać swoje myśli, to, co się wydarzyło. Mogą to być przemyślenia z podróży, mogą być to tak naprawdę jakieś cytaty, coś, co chcecie zapamiętać. Mogą być to także miejsca na przepisy. Journal tak naprawdę tego rodzaju może być absolutnie do wszystkiego. Co tylko Wam przyjdzie do głowy. Też może być to po prostu pamiątka z jakiegoś wyjazdu, bo nie tylko możecie powklejać do takiego journalu zdjęcia, ale też możecie sobie poopisywać miejsca, w którym byliście, jakie mieliście wrażenia w tych miejscach, czy Wam się podobało, czy nie. Och, jest tyle możliwości na wykorzystanie takiego journalu, że naprawdę polecam Wam zrobienie sobie przynajmniej takiego jednego, bo myślę, że nie dość, że wykorzystacie swoje gdzieś tam zalegające materiały, to jest to świetna forma na, że tak powiem, rozluźnienie swojego umysłu. Że bałagan, który gdzieś tam w waszej głowie jest, bałagan, który gdzieś macie w swoich szpargałach, no bo wiadomo, że macie gdzieś tam takie elementy, które po prostu leżą po skończonym jakimś projekcie, więc ten cały bałagan, nie tylko z waszych kraftowych pomieszczeń, ale także z głowy, świetnie można tutaj skompresować taki journal i myślę, że jest to dobre rozwiązanie na taką chwilę oddechu, dlatego że tutaj nic nie musicie, absolutnie nic nie musicie. Wy możecie absolutnie wszystko, ale nic na siłę, tylko i wyłącznie to, co chcecie robić i to, co Wam się podoba. Także ja serdecznie Wam polecam. Tutaj ozdabiamy jeszcze jedną stronę. Jeżeli wykorzystuję na przykład takie strony jak tutaj, to jest strona z cytatami z jakiejś tam książeczki. I na przykład, jeżeli wiem, że dana strona jest na przykład z jednej strony jest jakiś piękny cytat, a z drugiej strony na przykład cytat jest rozłożony na dwie różne części, czy trzy różne części, to staram się robić to tak, że ten cytat, który jest jakby samoistny, on zostaje. Natomiast tam, gdzie jakby opis czy te myśli rozkładają się na większą ilość, to albo staram się je układać tak, żeby one były czytelne, czyli były obok siebie, albo jeżeli nie są, są to strony gdzieś tam pomiędzy innymi stronami, to staram się wtedy je zaklejać, ozdabiać czymś tam innym, żeby właśnie one stanowiły jaką taką osobny element, żeby były spójne z całą resztą, ale żeby nie było takiego odstępu między tą początkiem tej myśli, a końcem, który gdzieś tam jest za milion stron. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Także tak właśnie wykorzystuję te strony, a tutaj było dużo takich fajnych cytatów, które myślę, że są takimi cytatami podtrzymującymi na duchu i też nie chciałam, żeby było po prostu, żeby to wszystko było za bardzo rozwleczone, dlatego pododawałam różne ozdoby do tego. I tutaj robię znowu kieszonkę z tego elementu z Lemon Crafta na tym papierze z książeczki o roślinach i wsadzę do środka kopertkę. Kopertę mam tak naprawdę od dawien dawna. Gdzieś tam moje początki tak naprawdę kraftowania i ciągle te koperty mam. One są przepiękne, więc absolutnie ich nie wyrzucałam, ale stopniowo, stopniowo zaczynam je wykorzystywać i tutaj do journali <laughs> po prostu są idealne. Teraz się okazuje, dlaczego ja je kupiłam. <laughs> W końcu jest przeznaczenie. No, także jak widzicie, no po prostu staram się każdy element ozdabiać w jakiś sposób tak, żeby mi się to po prostu podobało i żeby było też funkcjonalne i praktyczne. I tyle. I tyle. Tak naprawdę to jest całe przygotowanie wkładu tego naszego journalu. Co chcecie, po prostu dodajecie. Tutaj jeszcze szukam sobie kopertki, która w jakiś sposób zasłoni tą stronę islandzką z informacjami. Próbowałam po prostu zrobić takie miejsce bardziej praktyczne, dlatego też znalazłam kopertkę z jakiegoś pudełka. Pudełka z magią <laughs> z Harry'ego Pottera. I oczywiście wszelkiego rodzaju kopertki też zostawiam sobie, bo właśnie zawsze mogą się przydać do takiego journalu. No, także tak. Dajcie mi znać, czy w ogóle próbowaliście kiedyś robić journal. Czy tego rodzaju filmy Wam się podobają? Czy lubicie po prostu takie prace? Jestem ciekawa, jak to u Was jest. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału, do klikania w dzwoneczek. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!